Co? No i co teraz?
To jest auto dla jednego z was.
Dla kogo? Dla Łukasza?
Jak myślisz, dla kogo?
Dla Mini Majka. Dla Marcysi?
Dokładnie.
Dla Majka.
Co?
Michael, to auto już miesiąc jest z nami, bo przez miesiąc było przystosowywane.
Ja pierd... To mój ulubiony model Mustanga!
Tak, to jest twój ulubiony Michael, zobacz.
Ale ja, ja mam nowe, ma, mam auto.
Michael, klikasz sobie tutaj przycisk, mój kolego, w dół i wysuwałem cię pedały.
Ja pierd... Dziękuję.
<laughs> O kurwa, przycisk odleciał. Tutaj masz specjalny custom by ekipa. Tam są pedały dla instruktora. Na tym samochodzie będziesz zdawał prawo jazdy. I później, i później pedały ci zdejmują i auto jest twoje, nie?
Zajebiście.
Znaczy już jest twoje. To co, jedziesz czy jesteś obstrany po dzisiaj?
Mocno, mocno. Zajebiście. Czy, czy jesteś pis? Ej, czekaj, żeby to auto przetrwało do tego testu, tak?
No.
Chociaż.
Mogę powiedzieć tylko tyle, nie wychodźcie z domu.
Ja pierdolę.
O.
Mustanga mam, kurwa.
Ej, teraz można wchodzić do Majka, nie otwierając jego siedzenia.
Dalej mi wie, że mam Mustanga.
<laughs>
Ale zaskoczyliście mnie jeszcze bardziej, ekipa jest kurwa zajebista.
Więcej chłopie mu dać, co ty? <laughs> Ale troszkę mu tam możesz dać, tylko ostrożnie, żeby się... A najwyżej się w krzaki wpierd... Jest twój, to co się przejmuje?
Mam Mustanga, Jezu.
Dodaj mu troszkę gazu, no. <laughs>